Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o grze Ark Nova, którą w Polsce przygotowało i wydało wydawnictwo Portal Games. Fenomen tej gry polega na tym, że od czasu swojej premiery zarówno w Polsce, jak i za granicą ta gra nie schodzi ze stołów graczy. Co jest taką ciekawostką? Jest to absolutny debiut autora, czyli Mattiasa Wigge, o ile dobrze to oczywiście wymawiam nazwisko. W każdym razie bardzo dużo ludzie doszukują się tu podobieństw do terraformacji Marsa. Ja tego nie do końca tak widzę, ale pewnie sami wyrobicie swoją opinię, na przykład po obejrzeniu mojego filmu. Zapraszam do oglądania. Tak wygląda podstawowa planszetka gracza, którą autorzy zalecają do pierwszej rozgrywki. W ramach przygotowania musimy na naszej planszetce umieścić asystentów i znaczniki. Czas na przygotowanie kart akcji. Zasada jest taka, że na pierwszym slocie zawsze lądują zwierzęta, pozostałe karty tasujemy i dowolnie umieszczamy na slotach akcji. Tak wygląda przygotowana do gry planszetka gracza. Oczywiście jest to mapa A, czyli podstawowa. A teraz przyjrzyjmy się poszczególnym polom. Zaczynamy od lewej strony, gdzie mamy bonusy na razie zablokowane. Te znaczniki będą nam służyły do brania udziału w projektach ochrony przyrody. Mówi nam o tym ten znacznik, że to właśnie te znaczniki będziemy tam umieszczać. Na środku planszetki mamy obszar naszego zoo, które powoli będziemy wypełniać wybiegami, dokładając po kolei. Przypominam, że każdy wybieg jest dwustronny. Mówię o standardowych wybiegach. Eee, stroną z cyferką oznacza, że jest to pusty wybieg, natomiast jeżeli wpuścimy do tego wybiegu jakieś zwierzątko, odwracamy go na stronę bez cyferki. Wyjątkiem wybiegów są te trzy kafelki reprezentujące małe zoo, wolierę i terrarium. One są z dwóch stron identyczne i mają miejsca na to, żeby wpuszczać tam zwierzątka. Tutaj macie przedstawione wszystkie informacje potrzebne do budowy wybiegów, czyli jakie są wybiegi standardowe dostępne od samego początku gry oraz małe zoo, pawilon i kiosk. No i te dwa kafelki, czyli terrarium i woliera, jest dostępna dopiero po odwróceniu karty budowy na drugą stronę. No i oczywiście informacja na koniec gry, czyli całkowicie zapełniona mapa zoo, dodatkowe siedem biletów. Przechodzimy do ostatniej części naszej planszetki, czyli tutaj będziemy układać wszystkie kafelki związane z zoo partnerskim oraz uniwersytetami, zdobywając oczywiście bonusy.
No to zagram teraz budowę z siłą pięć. Jak to nie tak się gra? A no nie tak, bo siłę naszej akcji wyznacza slot, na którym znajduje się dana karta. Czyli jeżeli bym chciała zagrać kartę budowy, ma ona w tej chwili siłę dwa. Oczywiście są modyfikatory, które mogą to zmienić, ale w chwili obecnej ma siłę dwa. Po zagraniu zmieniamy pozycję, przesuwamy na pole numer jeden i w ten sposób rotują nam się akcje. No to zacznijmy od początku. Patrząc oczywiście na miejsce, w jakim znajduje się poszczególna akcja. Zacznijmy od budowy. W tej chwili, jak widzicie, w slocie numer jeden. Pozwoliłoby mi to na wybudowanie albo wybiegu o rozmiarze jeden, albo zakupienie kiosku lub pawilonu. Karta zwierzęta pozwala nam na zagranie karty zwierząt z ręki. Jak widzicie, w tej chwili jest na slocie numer dwa, co pozwala nam zagrać jedną kartę z ręki. Powiedzmy, że byłby to galago senegalski. Po lewej stronie na karcie macie jego wymagania, czyli rozmiar wybiegu, jego koszt i pozostałe wymagania. Jeżeli to wszystkie warunki są spełnione, odwracamy wybieg na stronę aktywną i nasze zoo zyskuje w tym przypadku jeden punkt atrakcyjności. Akcja karty służy przede wszystkim do pozyskiwania nowych kart na rękę. Jak widzicie, na samym początku jesteśmy zobligowani do przesunięcia znacznika kawy w kierunku przerwy. Następnie dobieramy karty w zależności od położenia w naszym slocie. W tym przypadku trzy. Sprawdzamy w tabeli i dobieramy dwie, odrzucamy jedną i nie możemy w tym przypadku pozyskać. Pozyskiwanie karty, czyli dobieranie dowolnej karty z rynku, jest możliwe dopiero, jeżeli ta karta leży w slocie numer pięć. Akcja sponsorzy. Możemy tutaj mieć dwie opcje do wyboru. Możemy zagrać jedną kartę sponsora z ręki o maksymalnym poziomie wskazanym przez slot, czyli na przykład tutaj, tutaj mój sponsor ma siłę cztery, czyli mogłabym go zagrać. Oznacza to, że również mogłabym zagrać sponsora z siłą trzy, ale nie mogłabym zagrać z siłą pięć, no chyba że mam dodatkowy modyfikator. Druga możliwość to jest przesunięcie znacznika kawy w kierunku przerwy o ilość pól wskazanych przez slot. No i dodatkowo dostajemy pieniążki. Ostatnia karta Stowarzyszenie pozwoli nam na wysłanie naszego asystenta na planszę stowarzyszenia i wykonanie tam akcji. Tak wyglądają akcje, z którymi rozpoczynamy naszą rozgrywkę. Natomiast pamiętajcie, wszystkie te karty akcji mają drugą stronę.
Tak wygląda plansza stowarzyszenia, na którą będziemy wysyłać naszych pracowników do wykonywania różnych zadań. Na samym dole mamy sloty na podstawowe projekty ochrony przyrody. W górnej części będziemy umieszczać karty z projektami, które znajdziemy w talii zoo, na przykład taką. Jakie zadania będziemy mogli wykonywać tutaj? W tym miejscu będziemy mogli przesunąć się na torze reputacji o dwa pola. Tutaj będziemy mogli podpisać umowę z zoo partnerskim, na przykład takim. Na tym polu będziemy mogli dogadać się z uniwersytetem. I na samym końcu możemy wziąć udział w projekcie. Na czym polega wzięcie udziału w projekcie? Przypominam o polu bonusowym na naszej planszetce. Jeżeli spełniliśmy któryś z warunków jednego z projektów, które są umieszczone tutaj na planszetce, wybieramy sobie znacznik, umieszczamy na polu, gdzie spełniliśmy te warunki i przesuwamy nasz znacznik na torze ochrony przyrody o wskazaną ilość punktów. A co jeśli nasz znacznik kawy dotrze do tego miejsca? Odpala się przerwa i wykonujemy kroki po kolei wskazane tutaj na planszy. No to czas na kawę. Napijmy się. Czas sprawdzić nasze kontrakty. Ekspert od Azji. Skończył mu się staż. Waran Golda hmm, gdzieś nam uciekł, nie możemy go zlokalizować. Lew afrykański, biedniutki, stary był, już zdechł. Kolejnym krokiem jest sprawdzenie, czy na naszych kartach nie leżą znaczniki jadu, uduszenia i tym podobne. Kolejny krok to uzupełnienie wszystkich brakujących znaczników. Po uzupełnieniu ekspozycji czas na dochód, czyli sprawdzamy lokalizację naszego pionka na torze atrakcyjności. Z tego pola sczytujemy, ile zarobiliśmy w tym miesiącu. Oczywiście też sprawdzamy wszystkie inne miejsca, czyli naszą planszetkę gracza oraz karty, które już w tej chwili zagraliśmy do naszego zoo. Wszędzie tam, gdzie jest taka żebrząca rączka, otrzymujemy wypłatę.
Oto rodzaje kart, z jakimi spotkacie się w talii zoo. Zaczynamy oczywiście od zwierząt. Zwierzęta będziemy wypuszczać na nasze wybiegi. Będzie to zwiększało atrakcyjność naszego zoo. Kolejny rodzaj karty projektów ochrony przyrody. Będą pomagały nam zdobywać dodatkowe punkty. Na koniec mamy karty sponsorów, którzy będą nam dawali jakieś dodatkowe bonusy w trakcie rozgrywki oraz być może jakieś punkty dodatkowe na koniec gry.
Nasze znaczniki ustawiamy na trzech torach. Torze atrakcyjności, torze reputacji i torze ochrony przyrody. Atrakcyjność naszego zoo zwiększają oczywiście zwierzęta, które do niego wpuścimy. Jeżeli bym zagrała kartę flaminga różowego, zdobyłabym siedem punktów atrakcyjności. Pozycja naszego znacznika na torze reputacji wskazuje, jakie karty możemy pozyskać. Dodatkowo na tym torze w dalszej części będziemy zdobywać bonusy. Ostatni tor to tor ochrony przyrody, czyli ta zielona dolna część naszego głównego toru. Jak widzicie, mamy tutaj trzy miejsca, w których odpalają się jakieś bonusy. Pierwszy bonus jest dostępny do wyboru dla dowolnego gracza, który będzie go przekraczał. Natomiast dwa kolejne są niestety do wyboru pierwszego i drugiego gracza. Natomiast kolejni gracze będą po prostu otrzymywać pięć monet. Bardzo ciekawe jest to pole. To pole jednocześnie nam odpala akcję wpływającą na wszystkich graczy, czyli musimy odrzucić jedną z kart, które będą nam dawały punktację końcową. A teraz najfajniejszy mechanizm w tej grze. Jeżeli w dowolnym momencie nasze znaczniki toru ochrony przyrody i toru atrakcyjności miną się, odpalamy koniec gry. Teraz jest czas na sprawdzenie wszystkich kart, które nam przesuwają znacznik na torze atrakcyjności i na torze ochrony przyrody, tak żeby je jak najbardziej od siebie odsunąć i zdobyć jak najwięcej punktów.
Jak sami widzicie, regrywalność tego tytułu jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. A jeszcze dodatkowo Portal Games zapowiedział, że w tym roku ukaże się zestaw dodatkowych map. Natomiast oryginalny wydawca zapowiedział już dodatek ze zwierzętami morskimi. Co tam w środku będzie, czy będzie jakaś zmieniona mechanika, tego jeszcze oczywiście nie wiemy. Ale już to sprawi, że ten tytuł będzie bardzo długo gościł na stołach graczy. Trzymajcie się ciepło, zakładajcie i rozwijajcie swoje zoo i do zobaczenia w następnym odcinku.